Dobry wieczór widzowie W P SportoweFakty, w zasadzie buenas tardes. Czy ten wieczór był taki buenas, czy był malos? No to będziemy się dzisiaj zastanawiać razem z wami. Ze mną dzisiaj Michał Mitrut, komentator Ligi Hiszpańskiej, między innymi Ligi Hiszpańskiej w Kanale Plus. Cześć Michale.
Dobry wieczór.
Także Dominik Farelnik z aplikacji Upday, z aplikacji newsowej na Androida. Cześć Dominiku.
Cześć, dobry wieczór.
Ja się nazywam Marcin Musio, Wirtualna Polska, SportoweFakty. Witam, kłaniamy się i czekamy na wasze opinie. Co wam się podobało, a co nie w tym dzisiejszym spotkaniu? Czy Polska ma powody do zadowolenia, czy cieszymy się z wyniku, a może mieliśmy apetyt na więcej? Panowie, nie wiem, czy się zgodzicie, ale to taki mecz, po którym Wojciech Szczęsny chciałby pewnie zapalić papierosa pod prysznicem, bo emocje były i to do samej, samego końca. Ale zanim o Polakach, to chciałbym, panowie, żebyśmy porozmawiali chwilę o Hiszpanach. Pytanie do ciebie, Michale. Czy twoim zdaniem Hiszpanie prezentują się dobrze, nie tylko na tych mistrzostwach, ale ogólnie w tym roku?
Prezentują się dobrze, ale na pewno nie prezentuje się dobrze każdy zawodnik tej reprezentacji. Od razu uderzam w kierunku Alvaro Moraty, bo te zmarnowane sytuacje odbijają się czkawką. Odbijały się w pierwszym meczu, odbijają się także po drugim spotkaniu. Myślę, że generalnie kadra Hiszpanii daje radę, biorąc pod uwagę, że to nie, nie jest już to pokolenie, które wygrywało w roku dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziesiątym, dwunastym. No to ta reprezentacja La Ligi, bo tak nazywam obecną kadrę hiszpańską, prezentuje się całkiem nieźle. Oczywiście brakuje skuteczności, brakuje napastnika, bo skoro Alvaro Morata marnuje takie sytuacje, no to trudno spodziewać się dobrych wyników. Niemniej ja nie pozwoliłbym sobie na takie stwierdzenie, że reprezentacja Hiszpanii gra źle. To byłoby za dużo powiedziane.
Wiesz co, bo tak patrzę na wyniki w tym roku, tylko remis z Portugalią, remis ze Szwecją, wygrana tak naprawdę tylko z Kosowem i z Gruzją, wcześniej jeszcze remis z Grecją, także mam wrażenie, że coś tam u Luisa Enrique nie do końca gra, ale mam wrażenie, że wykorzystaliśmy to dzisiaj. Pytanie, Dominiku, czy mogliśmy liczyć z przebiegu tego spotkania na więcej, twoim zdaniem, jeżeli chodzi o reprezentację Polski?
Jestem przekonany, że mogliśmy i to teraz brzmi dość, powiedziałbym, dziwnie, no bo wiadomo, w jakich nastrojach byliśmy po meczu ze Słowacją. W tym spotkaniu mieliśmy naprawdę, mogliśmy naprawdę zdobyć dużo, dużo więcej i stać nas było na, na wygraną, tak myślę, bo, bo wcześniej Michał mówił o, o Hiszpanach. Dla mnie osobiście w tym meczu Hiszpanie grali bardzo czytelnie, popełniali bardzo dużo strat, a kiedy nasi zawodnicy bardziej agresywnie atakowali swoich rywali, to było, bywało tak, że właśnie po tych naszych atakach często tworzyliśmy sobie jakieś sytuacje do, do zdobycia bramki i moim zdaniem mogliśmy się pokusić o więcej. Wiadomo, masz palec, chcesz, całą, chcesz mieć całą rękę, natomiast jakiś tam mimo wszystko niedosyt jest, mimo tego, że Hiszpanie też mieli swoje sytuacje do strzelenia gola.
Dominiku, muszę Ci oddać jedną rzecz. Rozmawialiśmy tutaj po meczu ze Słowacją w tym samym programie Prosto z Mistrzostw i sugerowałeś, że Paulo Sousa powinien wyjść bardziej ofensywnie na Hiszpanów. To była odważna sugestia. Trochę faktycznie chyba tak się stało. To wprowadzenie Świderskiego wyglądało na bardziej ofensywne ustawienie. Powiedz, jak Ty oceniasz występ tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu?
Karol Świderski, przede wszystkim zapamiętałem tą jego, tą jego sytuację z pierwszej połowy, kiedy Robert Lewandowski dośrodkowywał do niego i on, nie wiem, czy nie powinien, no ciężko mi oceniać, no nie wiem, czy może nie właśnie nie powinien uderzać piłki głową, może wtedy, tak, tak, tak.
Strzelać głową.
Gdzieś tam też widziałem, że Twitter o tym pisał, że właśnie gdyby to była głowa, natomiast podejrzewam, że Karol Świderski miał też swoje zadania do wykonania w tym meczu, miał być, miał przeszkadzać obrońcom hiszpańskim w rozegraniu piłki i generalnie ten jego występ ja oceniam pozytywnie. Zrobił chyba to, co do niego należało i na pewno jeżeli ma od czegoś zależeć jego kolejny występ w tym meczu, to uważam, że, że naprawdę dobrze poradził sobie w dzisiejszym spotkaniu. Zrobił to, co do niego należało, po prostu.
Wiesz co, to faktycznie szkoda tej sytuacji z pierwszej połowy po, po dośrodkowaniu lewego. Faktycznie tam bardziej prosiło się o dostawienie głowy niż, niż szukanie strzału nogą, ale nie wiem, czy zwróciliście panowie uwagę, tam jeszcze na piętnastym metrze nabiegał Zielu i myślę, że do niego trzeba było podawać, bo był całkowicie niekryty, ale to mówisz o Karolu, że zapamiętasz go z tego, z tego strzału. Ja bardziej zapamiętam ten strzał lewą nogą, po którym Lewandowski dobijał.
Słupek.
Dokładnie. Michał, czy, czy jak ty ocenisz grę Lewego w dzisiejszym spotkaniu? Bo wiesz już, wiesz już, co Twitter pisał. Twitter pisał, że w Bayernie by strzelił taką, taką sytuację jak ta z końcówki pierwszej połowy.
Tak, ale to były dwie różne połowy dla Roberta Lewandowskiego. Po pierwszej faktycznie myślę, że wielu kibiców po prostu przeklinało po tej sytuacji zmarnowanej. Takie sytuacje na takim turnieju ktoś taki jak Robert Lewandowski, a więc zawodnik, który no chyba cały czas jest tytułowany najlepszym piłkarzem świata, on musi je wykorzystywać, tego nie udało się zrobić, natomiast zrehabilitował się w dużej mierze, bo ta druga sytuacja, to nie powiedziałbym, że była taka setka, przepchnąć w taki sposób, posadzić na, na ziemi Laporta, tak go zezłomować, mówiąc językiem trochę internetowym, to jednak duża rzecz. Było mi po ludzku szkoda tego Laporta, że aż tak słabo zaprezentował się, zaprezentował się w tym pojedynku z Lewem, więc powiedzmy, że winy zostały odkupione, też ciśnienie na pewno zeszło z naszego napastnika, bo w końcu strzelił na dużym turnieju, rozegrał bardzo dobry mecz. Ja szczerze mówiąc, patrząc na Lewego, od początku wiedziałem, że tym razem będzie spisywał się inaczej. Kiedy zobaczyłem go, gdy śpiewał hymn, to był już taki naładowany, bojowy Robert Lewandowski i byłem przekonany, że faktycznie będzie takim liderem. Oczywiście trudno jest być liderem w takim meczu jak ten przeciwko Hiszpanii, kiedy no powiedzmy, że przez dwadzieścia procent czasu gry byliśmy przy piłce, ale no ja jestem dumny z całej drużyny, z Roberta, Roberta Lewandowskiego również myślę, że jak najbardziej zrobił swoje. To, że strzelił gola, to, to jedno, ale jednak pokazywał się do gry, był też takim wsparciem, taką motywacją, mobilizacją dla Jeszcze raz?
Szarpał. Szarpał. Mówię, że szarpał. Były ze dwie takie sytuacje, kiedy przejął piłkę pod naszym polem karnym i przebiegł dobre pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów osamotniony, wybiegając na połowę Hiszpanów. Widać było po Robercie, że, że chciał, że walczył, że, że był całym sobą w tym spotkaniu dzisiaj.
Powiedzmy, że dzisiaj to była taka polska husaria i na jej czele był Robert Lewandowski.
Wiesz co, poruszyłeś kwestię mentalu, o którym sporo mówił Paulo Sousa na wczorajszej konferencji prasowej. Chciałbym, żebyśmy do tego za chwilę wrócili, ale jeszcze jak jesteśmy przy ocenianiu reprezentantów, to pytanie do Dominika o występ Zielińskiego. Tutaj Piotr na czacie sugeruje, że nie istniał. Jak ty ocenisz występ Piotra w tym spotkaniu?
Podzielam zdanie, podzielam to zdanie, ponieważ wiadomo, że my w Polsce od Piotra Zielińskiego wymagamy bardzo dużo. Moim zdaniem za mało dawał z siebie, jeżeli chodzi o grę taką kreatywną, grę do przodu. Nasi napastnicy, czy właśnie Robert Lewandowski, czy Karol Świderski nie mieli zbyt wielu okazji po jego podaniach. Natomiast ja też myślę, że że Zieliński grał tak, jak na, na ile pozwalało mu oczywiście, na ile pozwalali mu Hiszpanie, bo, no bo też wiedzieli i mówił o tym Luis Enrique przed, przed meczem na konferencji prasowej, że Lewandowski Lewandowskim, ale też Polska ma takiego zawodnika jak właśnie Zieliński, który, który jest bardzo do, dobrym piłkarzem. Natomiast wiadomo, od Zielińskiego wymaga się więcej i myślę, że to nie był jego najlepszy występ w reprezentacji.
Michale, do ciebie jeszcze zapytam o nasze lewe wahadło. Tam zabrakło moim zdaniem Macieja Rybusa. Nie wiem, czemu trener Sousa postawił na Puchacza. Jak ty oceniasz ten występ na lewym wahadle?
Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób straciliśmy gola niedawno z Rosją, to spodziewałem się tego, że faktycznie szansę dostanie dzisiaj Rybus. Znowu zagrał Tymoteusz Puchacz, widocznie Paulo Sousa ma słabość do tego chłopaka. Jedno trzeba oddać temu piłkarzowi, on biega bardzo dużo, ma niesamowite zdrowie, ma niesamowitą wydolność. Natomiast ja myślę, że gdyby ten mecz odbywał się rok później, to Puchacz wielu błędów, które popełnił dzisiaj, by nie popełnił, bo Bundesliga to jest świetna szkoła taktyczna i, i zakładam, że za rok Puchacz będzie już dużo lepszym piłkarzem. Niestety, on jeszcze tych zagranicznych doświadczeń nie ma za sobą, ma je przed sobą i, i musimy poczekać, aż ten piłkarz dojrzeje także pod tym kątem, bo potencjał ma bardzo duży, wydolność jest oczywiście bardzo ważna na, na tej pozycji, natomiast też to łączy się trochę z tym, że nasi piłkarze uczą się tego systemu. Oczywiście Puchacz często łamał linię, ustawiał się fatalnie, ale to też nie jest taka sytuacja, która powoduje, że możemy winić tylko Puchacza. Już wiele razy, odkąd Paulo Sousa przejął naszą kadrę, widzieliśmy, że ci wahadłowi mają cały czas kłopot z współpracą, ze współpracą ze środkowymi obrońcami, to też dzisiaj było widoczne.
Wiesz co, cieszę się, że wspomniałeś o tym transferze do Unionu Berlin, bo faktycznie Tymoteusz Puchacz zaprezentował dzisiaj taki poziom ekstraklasowy. Sporo oberwało się Bartkowi Bereszczyńskiemu za tą straconą bramkę, bo to on wystawił swoją nogę, dlatego nie było spalonego, natomiast jakby sobie przeanalizować tę sytuację, to tam Tymek Puchacz bardzo łagodnie, że tak to nazwijmy, krył zawodnika, który dośrodkowywał w tym, w tym, w tej akcji. To był taki właśnie pressing ekstraklasowy, że, że na metr, dwa odstępu i troszkę, troszkę tego zabrakło, ale miejmy nadzieję, że tak jak mówisz, się rozwinie i że będzie jeszcze nadzieja co do tego chłopaka. Panowie, chciałbym, żebyśmy powiedzieli jeszcze kilka słów o sędziowaniu w tym spotkaniu. Jak oceniacie decyzję sędziego Dominiku? Może od ciebie zacznijmy.
Pytasz pewnie o, o V A R, czy ogólnie?
Wiesz co, pytam ogólnie o prowadzenie tego spotkania, bo mam wrażenie, że włoski sędzia Daniele Orsato nie panował do końca nad widowiskiem i nad piłkarzami i posiłkowanie się warem tylko jakoś zwiększyło to, to wrażenie. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Powiem szczerze, że faktycznie, zwłaszcza w końcówce, mam wrażenie, że dał wiele, wiele żółtych kartek i z reguły tak się mówi, że jeżeli sędzia rozdaje te kartki na lewo i prawo, to, to nad meczem nie, nie panuje. Natomiast moim zdaniem jakoś przynajmniej w tych pierwszych, w tej pierwszej połowie do, do sześćdziesiątej minuty w moim odczuciu on nie przeszkadzał w grze. Tak, tak mam takie wrażenie, że jednak do pewnego momentu Daniela, Daniele Orsato sędziował po prostu poprawnie i, i a te, a te sytuacje, w których posiłkował się warem, ja zawsze tak uważam, że lepiej sprawdzić niż nie sprawdzić i, i chyba dobrze było, że, że weryfikował, bo po coś ten war właśnie jest.
Michał, do ciebie szybkie pytanie o, o dwa rzuty karne. Jeden, którego nie było, jeden, który został podyktowany. Ten pierwszy to sytuacja z Piotrem Zielińskim na początku, bodajże w drugiej minucie. Czy ty, twoim, twoim zdaniem tam był rzut karny, był faul na Polaku? I druga sytuacja to ten podyktowany rzut karny dla Hiszpanów. Czy to była słuszna decyzja włoskiego arbitra?
Jeżeli chodzi o ten drugi rzut karny, uważam, że to była słuszna decyzja. Oczywiście widzieliśmy, że ta piłka już uciekała od piłkarza, który był faulowany. To, co wydarzyło się, to, co zrobił Jakub Moder, nie miało wpływu na, na tę akcję. To był po prostu spóźniony atak, ale też bym na miejscu Daniela Orsato rzut karny odgwizdał, natomiast tym bardziej odgwizdałbym ten rzut karny po tym starciu z udziałem Piotra Zielińskiego. Nie wiem, dlaczego włoski sędzia popełnił taki błąd. Widziałem sporo meczów z udziałem tego arbitra, mnóstwo meczów chociażby Serie A, także meczów międzynarodowych, choćby w Lidze Mistrzów i jest to sędzia, który jednak kojarzył mi się zawsze z takim spokojem, charyzmą i także tym muszę to przyznać, że jednak korzysta z tego systemu V A R, że nie boi się tego, że nie boi się odważnych decyzji. Szkoda, szkoda, bo moim zdaniem rzut karny jak najbardziej nam się należał.
Drodzy widzowie, drodzy panowie, połączymy się za chwilkę z Sewillą. Tam nasz wysłannik Dariusz Faron, W P SportoweFakty, jest na stadionie. Darku, buenas tardes, ¿cómo estás, señor Darek?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo to był bezsprzecznie najlepszy mecz kadry Paulo Sousy. Po tym pierwszym spotkaniu Euro dwa tysiące dwadzieścia krytykowaliśmy za tą porażkę w Petersburgu. No to teraz chwalmy, bo naprawdę jest za co. Heroiczny bój, heroiczny bój. No i mamy pierwszy punkt.
Powiedz, Darku, jak z kibicami, bo oczywiście spodziewaliśmy się, że Hiszpanów będzie na trybunach więcej, ale polski doping także słyszalny na stadionie w Sewilli.
Zdecydowanie. Mówiliśmy o tym, słuchaj, przez ostatnie dni, że kibice stanęli na wysokości zadania, piłkarze niekoniecznie. No to dzisiaj mamy pełen zestaw i yy, kibice, i piłkarze. Tutaj kilka godzin przed spotkaniem centrum Sewilli opanowane zarówno przez hiszpańskich fanów, jak i przez polskich, głośnym dopingiem. Zdecydowanie dzisiaj pomagali, także dla nich też wielkie brawa, ale muszę powiedzieć, że no jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co zrobiła kadra Sousy, bo przyznajmy szczerze, nie wierzyliśmy w nią, a no rozegrali po prostu genialne spotkanie i, i ciężko się o coś przyczepić. Tutaj przecież pod koniec była ta wiara, że uda się strzelić jeszcze jednego gola. Naprawdę wielkie, wielkie brawa.
No to można powiedzieć, że przesadny optymizm. Bierzemy ten punkt, bralibyśmy go przed meczem w ciemno, nadal jesteśmy w grze. Dzięki bardzo, Darku, bezpiecznego powrotu.
Dzięki wielkie.
Dariusz Faron ze stadionu w Sewilli, La Cartuja, stadion La Cartuja, czyli klasztor, jeżeli dobrze, dobrze pamiętam. Taki wymodlony ten remis, utrzymuje nas w grze. Wracam do tego mentalu, mówił o tym wczoraj Paulo Sousa na konferencji, że Polacy muszą zmienić nie ustawienie, nie personalia w pierwszej jedenastce, ale swoją mentalność. Czy twoim zdaniem, Michał, tak jak mówił Darek, było to dzisiaj widać na stadionie, że Polacy wyszli z podniesioną głową i nawet po straconym golu nie bali się grać do przodu?
Myślę, że tak. Ja przede wszystkim uważam, że ten mecz to może być taki mit założycielski dla Paulo Sousy, bo oczywiście pamiętamy, że Leo Beenhakker miał taki mecz chociażby przeciwko Portugalii. Pamiętamy też, że Adam Nawałka miał taki mecz przeciwko Niemcom. No teraz takiego meczu przeciwko wielkiemu rywalowi doczekał się Paulo Sousa, no bo myślę, że takim mitem założycielskim to na pewno nie było zwycięstwo przeciwko Andorze, które no długo było jedynym właściwie zwycięstwem pod wodzą tego szkoleniowca. Duża rzecz, zremisować z Hiszpanią, tym bardziej, że Hiszpania już przecież raz punkty na tym turnieju zgubiła. To jest moim zdaniem imponujące. Gdyby to był mecz otwarcia dla Hiszpanów, to zupełnie inaczej bym to oceniał, ale jako że Hiszpanie też byli bardzo mocno zdeterminowani, podobnie jak my, oni też traktowali ten mecz bardzo poważnie, to to jednak pokazuje, że nasza kadra dzisiaj odwaliła kawał dobrej roboty. Co innego zremisować w pierwszym meczu, a co innego w drugim. Nie spodziewałem się, to powiem szczerze, tego, że Hiszpania może zgubić punkty na dużym turnieju Dwa razy z rzędu, a to się stało za sprawą właśnie tego mentalu, o którym mówisz, tej mobilizacji, tego, że dzisiaj może i odstawaliśmy piłkarsko, powiedzmy sobie to wprost, ale na pewno nie odstawaliśmy pod względem waleczności, charakteru. Też bardzo podobały mi się takie sceny, kiedy nasi piłkarze walczyli na całego i przybijali sobie piątki, kiedy jeden drugiego zaasekurował. To było widać, że tym razem oglądaliśmy drużynę, nie było tej negatywnej mowy ciała, że ktoś macha rękoma i ma pretensje tylko do innych. To była drużyna, to była jedność.
Ja chciałbym dopowiedzieć do tego, co powiedział Michał, bo mamy już pierwszą pomeczową wypowiedź Wojciecha Szczęsnego dla T V P Sport i właśnie Wojciech Szczęsny to powiedział, że dzisiaj zagrał prawdziwy zespół, każdy zagrał sercem i faktycznie to, co my widzieliśmy z, z ekranów, tak samo odbierali to, to piłkarze, bo, bo tak jak powiedział Szczęsny, dzisiaj wszyscy byli konsekwentni i, i dzisiaj zagrała prawdziwa drużyna.
Bardzo Ci dziękuję za ten insight i te, te pierwsze wypowiedzi, Dominiku. Mam do Ciebie pytanie, które tutaj sprokurował Mateusz na czacie, że nie było Grzegorza Krychowiaka i nasi dali radę. Hiszpanie też nie, nie, niewiele pokazali, o tym już mówiliśmy. Czy Twoim zdaniem zobaczymy Grzegorza Krychowiaka w kolejnym meczu w środę ze Szwecją, Dominiku?
Dobre pytanie. Myślę, że dowiemy się dopiero przed samym meczem, natomiast uważam, że dzisiaj drużyna wcale nie traciła na braku Grzegorza Krychowiaka. Jeżeli byłbym na miejscu Paulo Sousy, chyba jednak nie skorzystałbym z, z Grzegorza Krychowiaka, bo jak widać drużyna radzi sobie, poradziła sobie bez niego. Ten wynik naprawdę jest korzystny i uważam, że Grzegorz Krychowiak, jeżeli miałby zagrać, to musiałby sobie naprawdę teraz o ten skład mocno na treningach, na treningach, na zajęciach powalczyć, bo, bo drużyna poradziła sobie bez, bez niego.
Tutaj Barbara mówi o tym mentalu, że powinniśmy to także zmienić my jako kibice. Powiedz mi, Michale, z jakim mentalem będziemy podchodzić do meczu ze Szwecją, bo to już nie będzie mecz o honor, to będzie faktycznie mecz o stawkę i o wyjście z grupy. Kto jest faworytem twoim zdaniem?
No myślę, że szanse są wyrównane, ale najważniejsze to znaleźć sposób na zatrzymanie Aleksandra Isaka. Ja się tym piłkarzem, oczywiście jako że pracuję przy lidze hiszpańskiej, zachwycałem dużo wcześniej. Wiem, że dla wielu kibiców ten piłkarz jest odkryciem dopiero na Euro, natomiast ja już wcześniej wielu swoim znajomym mówiłem, zobaczycie, ten chłopak jest dużo lepszy od Zlatana Ibrahimowicza. Wielu osobom wydawało się, że to Zlatana możemy się najbardziej obawiać, oczywiście zakładając, że Zlatan byłby na Euro w pełnej gotowości, ale Aleksander Isak to jest piłkarz o gigantycznym potencjale, ma dopiero dwadzieścia jeden lat, dwadzieścia jeden lat, a widzieliście, co on już wyprawia na tym turnieju. On jest liderem, bierze piłkę na siebie, potrafi minąć kilku rywali i tak, to, to jest zadanie dla naszej defensywy, zatrzymać tego na piłkarza. Poza tym no, myślę, że trzeba zagrać z taką samą walecznością jak dzisiaj, bo e, piłkarze ze Szwecji też na pewno to zaoferują ze swojej strony, więc e, też e, dyspozycja dnia, cechy wolicjonalne będą odgrywać istotną rolę, bo jeśli chodzi o potencjał piłkarski, to umówmy się, od Hiszpanii odstawaliśmy, od Szwedów odstawać już pod tym względem nie musimy.
Wiesz co, ale Szwedzi podchodzą do tego spotkania w bardziej komfortowych, bardziej komfortowej sytuacji w tabeli. Mają na swoim koncie jeden remis, jedno zwycięstwo. Oni mogą wygrać, nie muszą, to my musimy się starać, a mam wrażenie, że Polacy, i to było widać w meczu ze Słowacją, niedobrze czują się w roli faworyta, w roli, kiedy muszą konstruować tę sytuację, o wiele lepiej wychodził nam dzisiaj kontratak, chociaż akurat bramkę zdobyliśmy po ataku pozycyjnym. Jak według Ciebie, Dominiku, będzie przebiegało to spotkanie ze Szwecją? Czy my ruszymy na nich, czy raczej spokojnie będziemy szukali swoich okazji w środę?
Wydaje mi się, że będziemy spokojnie czekali na swoje okazje, bo też ta akcja dzisiaj, dzisiaj po której zdobyliśmy bramkę, nam wyszła, natomiast no my nie jesteśmy taką drużyną, która ten atak pozycyjny przez cały mecz prowadzi. Bardzo często podkreśla to Zbigniew Boniek, że mamy ten kontratak w swoim D N A, to są jego słowa i wydaje mi się, że jednak spokojnie będziemy czekać na, na swoje okazje. Mam nadzieję, że również zagramy dwoma napastnikami, bo jak pokazał ten mecz z Hiszpanią, no zdaje to, to efekt. Ja powiem jeszcze coś. Tak powoli zaczynam wierzyć w to, że Paulo Sousa, że plan Paulo Sousy faktycznie zaczyna działać, bo przypominam sobie sytuację, kiedy był trenerem, kiedy był trenerem Bazylei i kiedy grał z tą drużyną w Lidze Mistrzów, kiedy, kiedy z tą drużyną awansował do, do fazy finałowej, to też pamiętam, że pierwszy mecz jego Bazylea przegrała z Realem Madryt, a później wyprzedziła Liverpool i awansowała do fazy finałowej. Sezon później też, kiedy był szkoleniowcem Fiorentiny, jego drużyna przegrała pierwszy mecz, a koniec końców z tej grupy wyszła, więc może Paulo Sousa ma jakiś dar, ma jakiś, jakąś umiejętność prowadzenia drużyny w grupie, bo, bo ja w to zaczynam wierzyć, bo mam nadzieję, że, że ten mecz ze Szwecją, jak byłem negatywnie nastawiony po meczu ze Słowacją, tak teraz jestem pozytywnie nastawiony przed meczem ze Szwecją i wierzę, że plan Paulo Sousy zadziała.
To już ostatnie pytanie w takim razie, Michale, do Ciebie o ocenę Paulo Sousy, bo dostało się całej reprezentacji, dostało się polskiemu, portugalskiemu szkoleniowcowi po tym meczu ze Słowacją. Potem zobaczyliśmy kulisy na kanale Łączy Nas Piłka, gdzie on uczulał polskich zawodników właśnie na te elementy, po których straciliśmy bramkę, chodzi o ten stały fragment gry ze Słowacją. Czy twoim zdaniem jest tak, że ta wizja Paulo Sousy już jakoś gdzieś tam zaczyna przechodzić i polscy piłkarze zaczynają to wdrażać w grze? Czy raczej tego pomysłu nie ma i tak gramy troszkę chaotycznie? Jak ty oceniasz reprezentację Paulo Sousy w kontekście właśnie tego szkoleniowca?
Zacznijmy, zacznijmy od tego, że Paulo Sousa stawia na rewolucję, a nie ewolucję. Miał bardzo mało czasu na to, żeby zmienić całkowicie mentalność naszych piłkarzy, system taktyczny, podejście. Więc no, biorąc pod uwagę to, co już dzisiaj zobaczyliśmy, to faktycznie możemy stwierdzić, że ten plan zaczyna powoli działać, chociaż nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby ogłaszać coś takiego. Miał mało czasu i jeżeli udało się dopiero dzisiaj, dopiero teraz.
Słuchaj, do finału może zdążymy.
Jeszcze raz?
Do finału zdążymy, bo jak się roz-, zaczniemy rozkręcać teraz, to do finału w sam raz.
Może do finału zdążymy. Tak, ja, Ja, ja nie ukrywam, że rozbawiły mnie te komentarze po pierwszym meczu, meczu otwarcia, kiedy Włosi zaprezentowali się świetnie, gdzieś zobaczyłem taki komentarz, ktoś napisał, o ciężko będzie z tymi Włochami w finale, więc to była bardzo optymistyczna wizja. Do finału oczywiście jeszcze nam daleko, ale faktycznie Paulo Sousa, biorąc pod uwagę ten mecz, chyba już dotarł do głów naszych piłkarzy, to było oczywiście kluczowe. Natomiast myślę, że ważniejsze jest to, co powiedział Zbigniew Boniek jeszcze przed tym meczem, że on życzyłby sobie, żeby ten trener pracował dalej. Oczywiście nie będzie mieć na to takiego wpływu, bo już prawdopodobnie nie będzie prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale, ale ten mecz pokazał, że to jest faktycznie droga, na którą już wstąpiliśmy i którą warto podążać. Więc tak, ja jestem zadowolony z pracy Paulo Sousy, no bo to jest jednak człowiek z innego świata, człowiek, który chce nauczyć nas futbolu na tak. Wprawdzie dzisiaj nie było ku temu zbyt wielu okazji, trzeba było zagrać pragmatycznie, no bo rywalem była Hiszpania, ale faktycznie, tak jak mówiłem przed kilkoma minutami, ten mecz może być takim mitem założycielskim. Od teraz możemy postawić taki przecinek na tej kadencji Paulo Sousy, na tym, co działo się do tej pory i oczekiwać tego, że już od dzisiaj, od tego meczu, do którego dzisiaj doszło, ci piłkarze wskoczą za nim w ogień, no i też uważnie będą słuchać, bo, bo tak jak nawiązałeś do, do tej odprawy, faktycznie Paulo Sousa naszych piłkarzy uczulał na to, w czym groźna jest Słowacja, ale oni puszczali to mimo uszu.
W środę to będzie mecz nie tylko o wyjście z grupy, to będzie mecz o to, jak zapamiętamy te Mistrzostwa Europy. Jeżeli przegramy i odpadniemy, to myślę, że Paulo Sousa nie będzie miał łatwego życia. Jeżeli wygramy, no to będziemy miło wspominać tę fazę grupową, niezależnie od meczu ze Słowacją. Bardzo Wam dziękuję za obecność, dziękuję za udział również Państwu, za wszystkie komentarze, że byliście z nami tutaj na Facebooku i YouTubie W P Sportowe Fakty. Zapraszamy i zachęcamy do śledzenia naszych kanałów społecznościowych, a także naszej strony, tam najświeższe i najważniejsze informacje z Mistrzostw Europy Euro dwa tysiące dwadzieścia. Panom bardzo dziękuję. Możemy już chyba świętować ten remis z Hiszpanią i oczywiście jeżeli pić, to w umiarkowanych ilościach, ale za zwycięstwo ze Szwecją. Dzięki bardzo, dobrej nocy. Widzimy się w środę po, me- po ostatnim meczu fazy grupowej.
Dziękuję, dobranoc.
Dzięki.
Dziękuję.